W dzisiejszym filmie zobaczycie pięć szalonych rage'ów w Minecraft. Niektórzy grają ze spokojem i opanowaniem, ale niektórzy dostają ataku prawdziwego szału. Jeżeli chcecie zobaczyć, co niektórzy są w stanie odwalić przez Minecrafta, to koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę, a my przechodzimy do filmu. Oj, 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 tutaj na samym początku naprawdę będzie się działo. Tutaj dojdzie do prawdziwej sigmy. Wydarzy się tam więcej niż w naszych wszystkich życiach razem wziętych. Ale serio, czy widzieliście kiedyś gracza, który po przegranej w Minecraft zaczyna głośno piszczeć, a potem jeszcze do tego wszystkiego rzuca krzesłem gamingowym? Tak, dobrze słyszycie, krzesłem gamingowym. Takim prawie jak o tym tutaj.
Nate, playing as usual Minecraft. About to get some diamonds. Oh my gosh!
To już samo w sobie jest dziwne, ale na tym wcale się nie kończy. Ten chłopak tak się wkurzył, że walnął prosto z pięści w swój nowiutki monitor. Taki piękny i świeżutki sprzęt został potraktowany jak jakiś worek treningowy. Albo nawet jeszcze gorzej. Oj, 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 myślę, że tutaj rodzice nie będą zadowoleni, kiedy wrócą do domu i zobaczą, co się stało. Czy wy sobie to w ogóle wyobrażacie, jak można rozwalić tak drogi sprzęt przez grę? No po prostu nie pojmuję tego. My jesteśmy dopiero na samym początku odcinka, a tu już zobaczcie, takie kwiatki. Dlatego oglądajcie do samego końca, bo tutaj naprawdę będzie się działo. Wiadomo, nie każdy ma super kompa, na którym wszystko chodzi płynnie i nic się nie zacina. Ja to doskonale rozumiem. Ale nie rozumiem, jak można zareagować na zacinającego się Minecrafta w taki sposób, jaki za chwilę zobaczycie. Podtrzymam was jeszcze trochę w niepewności, bo to, co tutaj za chwilę usłyszycie, przebija po prostu wszystko. Wyobraźcie sobie, że gracz włączył Minecrafta i gra ładowała się całe osiemnaście sekund. Tak, tylko osiemnaście sekund, a to wystarczyło, żeby ten gracz rozwalił swój monitor tylko dlatego, że uznał, że gra ładuje się za wolno. Rozumiecie to? osiemnaście sekund, przecież to nie jest wcale tak dużo. Bym powiedział, że no to jest no, normalne, no. No ale ten gracz nie miał zamiaru czekać ani sekundy dłużej. Od razu z miejsca rozbił z furią monitor na kawałki po prostu.
Let's open up Minecraft. Boop, boop, boop. Do, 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 do. Will my Minecraft load? Why won't it load?
Serio, rozumiem, że można się zdenerwować, kiedy coś nie wychodzi, ale żeby aż tak? Mam nadzieję, że chociaż później trochę ochłonął i zdał sobie sprawę, co właśnie zrobił.
Work!
It's cool. Check signal. I will never check signal connection. Freaking hate Minecraft.
A wy ile jesteście w stanie czekać, zanim rozwalicie kompa? Zanim przejdziemy do kolejnego punktu, to chciałbym wam serdecznie podziękować. To dzięki wam mamy już dziewięć tysięcy subów na tym kanale. Jesteście naprawdę niesamowici i kolejny próg, czyli dziesięć tysięcy, jest już naprawdę blisko, już go praktycznie czuję. Dlatego jeżeli oglądasz mnie po raz pierwszy i nie zostawiłeś jeszcze suba, no to to jest najlepszy moment, żeby to zmienić. Z całego serca dziękuję wam za wsparcie, które mi okazujecie, bo to wy napędzacie mnie do działania. Ale wracajmy do tematu. Teraz będzie coś dla tych, którzy mają rodzeństwo. Każdy, kto ma brata lub siostrę, wiedzą, jacy oni potrafią być denerwujący. Ja na szczęście jestem jedynakiem, więc nie mam z tym problemów, <laughs> ale wiem, jak to jest. Bo w nagraniu, które zaraz zobaczycie, pewien chłopak specjalnie zdenerwował swojego brata, mówiąc mu, że Roblox jest lepszy od Minecrafta. A to był dopiero początek.
I like Roblox better, y'all.
What the? Minecraft!
Yo! Yo!
Minecraft!
Fan Minecrafta nie mógł tego po prostu znieść i postanowił się zemścić, rozbijając swojemu bratu tablet.
You, you broke my tablet, yo!
Minecraft!
Look at this!
Minecraft!
Freak you. You broke my tablet!
G T A! G T A five!
I w taki oto sposób tablet rozpadł się w drobny mak. To już naprawdę przesada, co nie? W ogóle pomyślcie sobie i zobaczcie, co niektórzy są w stanie zrobić dla gry. Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że matka zamiast interweniować, to poprosiła po prostu ich o ciszę i nic z tym nie zrobiła. A, dzień jak co dzień, rozwalony tablet w tą czy w drugą stronę, nie ma to żadnego znaczenia. No totalnie jest w tym wszystkim obojętna.
You want some?
Don't.
G T A! G T A!
He's crying right now. I mean, seriously. Just because I said I like Roblox better. Yo, he broke my tablet.
A wy jak byście zareagowali, gdyby ktoś rozwalił wam tablet? Napiszcie to w komentarzu.
A teraz coś, co na pewno was zaskoczy. Przemek pokazał wam już rozwalane monitory, ale co powiecie na telewizor? Tak, dobrze słyszycie. Telewizor! Kiedy ten chłopak przegrał w Minecraft, dosłownie wyrzucił telewizor z domu i zaczął go rozwalać na zewnątrz. Podkreślam, to tylko dlatego, że przegrał w Minecrafcie.
Oh my god! I'm breaking this T V right now! Stop recording!
Uh, dude, what are you doing with the T V? Uh, I didn't think you were serious. That's your T V. I, whatever, it's your choice, dude. Oh, God. Oh, no, destroy it more, 'cause that, that's just how it works.
To już chyba przesada, prawda? Zostawcie znicz dla tego biednego telewizorka w komentarzach, bo naprawdę na to zasługuje. Czy to normalne, żeby się tak wkurzać przez grę? Ja jestem w szoku i nie mogę tego ogarnąć. To jest za mocne.
I na koniec coś, co zwali was z nóg. Każdemu może coś nie wyjść w Minecraft, ale pamiętajcie, nie zachowujcie się jak ta osoba, którą za chwilę zobaczycie. Po kolejnym niepowodzeniu w grze ten chłopak postanowił wyładować swoją złość na monitorze, który to już raz. Cóż za zaskoczenie. Chciałbym was jakoś przygotować na to, co za chwilę zobaczycie, ale tego po prostu nie da się opisać. To po prostu trzeba zobaczyć na własne oczy.
Max is losing to some guy in Minecraft, and uh, I think he's hacking, and he's really mad. So uh, let's go check it out.
Goodbye.
Max, where are you going?
You're an idiot.
Max, where are you going?
Hacker. You're get that back off.
Max, what are you doing?
This is none of your business.
What the? Stop! Dude, stop!
None of.
Max, what are you doing?
I'm hacking ten
Voice cracked. Max! Max! You don't <laughs> have to. Oh my god.
I, I do, though.
Dude. Frick!
That's the thing.
Oh my god. Max! Max!
Let's get the my laggy computer.
Max, how much did you even pay for that? That's whatever how much you paid for that down the drain.
That's it.
That's not, that's, that's a lot of money. Dude, oh, there's plastic flying everywhere. Frick. Max! It's a game!
It's your
Oj, te monitory w tym odcinku mają naprawdę turbo pecha. Co o tym wszystkim myślicie i która reakcja zrobiła na was największe wrażenie? Pamiętajcie, żeby napisać to w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy. Jeżeli chcecie zobaczyć kolejną część, koniecznie dajcie znać w komentarzach, a także nie zapomnijcie zostawić lajka oraz suba. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!